W 2001 roku Christopher Barbat przeprowadził wywiad z jezuitą w Rzymie, który mówił dość sporo na temat Nibiru, czyli tajemniczej planety, która według niektórych ufologów jest domem Anunnaki, czyli kosmitów. Jezuita wyznał, że w 1995 roku potajemnie wystrzelono satelitę. Zadaniem sondy było zarejestrowanie wszystkich obiektów zbliżających się do naszego Układu Słonecznego, a dokładniej do Ziemi. Dane z satelity zostały odebrane przez tajny radioteleskop na Alasce, prowadzony przez Towarzystwo Jezuitów. Powstały w związku ze spotkaniem byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki, Eisenhowera oraz biskupa z Los Angeles z delegacją obcych w 1945 roku w bazie lotniczej Muroc. Po tym niesamowitym doświadczeniu biskup natychmiast poleciał do Rzymu, aby poinformować papieża Piusa XII o obcych i ich współpracy z rządem USA. Za pośrednictwem SIF nawiązano kilka lat później bezpośredni kontakt Watykanu z obcą rasą, która obecnie nazywana jest nordycką i pochodzi z gromady gwiazd Plejad. Według jezuitów spotkania z Nordykami miały miejsce głównie w USA, ale przynajmniej dwukrotnie miały miejsce w Watykanie, w ogrodach watykańskich, niedaleko Papieskiej Akademii Nauk. Nordycy wyznali, że planetę Nibiru zamieszkuje wojownicza rasa obcych. Oficjalnie Watykan nadal zaprzecza istnieniu SIF, ale dziennikarzowi Barbatowi udało się dowiedzieć, że jezuita, z którym rozmawiał, był jednym ze współpracowników Stolicy Apostolskiej. Musiał jednak chronić swoją tożsamość i dlatego nigdzie nie wymienia nazwiska. Ten jezuita jest członkiem grupy w kościele, która nie zgadza się z polityką tajności ewentualnych problemów z planetą Nibiru. Nibiru może stać się prawdziwym zagrożeniem dla całej naszej cywilizacji. W czasie wywiadu dziennikarz zapytał jezuitę, jaki był powód ich powstania. Struktura SIF jest objęta ścisłą tajemnicą. Działa tak samo jak nie ma oficjalnego adresu, a siedziba jest co jakiś czas transponowana. Powstała w lutym 1954 roku, po spotkaniu z kosmitami w Stanach Zjednoczonych. Spotkanie odbyło się na lotnisku Muroc, które obecnie nazywa się Bazą Sił Powietrznych w Edwards. Na zakończenie tego spotkania każdy uczestniczący w nim ziemianin musiał złożyć przysięgę dochowania tajemnicy, zarówno co do spotkania, jak i treści rozmów z kosmitami. Biskup z Los Angeles nie dotrzymał jednak przysięgi i kilka dni później poinformował o wydarzeniach papieża Piusa XII.
Ta grupa miała za zadanie zebrać wszelkie dostępne informacje o działaniach obcych i dowiedzieć się, co o tym wszystkim wiedzą Amerykanie. Dziennikarz zapytał też, jeden z księży, ojciec Pio, mówił o istnieniu istot pozaziemskich z innych światów, które osiągnęły wysoki stopień rozwoju, ponieważ żyły bez grzechu. Czy to prawda? Jezuita wyznał, niewątpliwie istoty te żyją w innym wymiarze i są prawdziwie anielskie, w najczystszym tego słowa znaczeniu, a jednak są z krwi i kości. Mają bardzo zaawansowaną technologię. Wielu z nich wyznaje Jezusa. Kilka razy Watykan współpracował z obcymi, ale papież Jan XXIII zabronił tego, gdyż jak twierdził, nie wiadomo, z jakimi siłami mamy do czynienia. Dziennikarz zapytał, opowiedz nam więcej o innych misjach w SIF. Zajmowałem się przede wszystkim obszarem technicznym. Badałem dane, które otrzymały radioteleskopy na Alasce i przesyłałem je do papieża. Jeden z tych teleskopów, watykański teleskop zaawansowanej technologii, znajduje się na górze Graham w Arizonie. Obserwatorium watykańskie znajduje się na wysokości 3 metrów i służy m.in. do obserwacji i klasyfikacji obiektów transneptunowych poza naszym Układem Słonecznym za pomocą analizy spektrograficznej. Pewne dane, które otrzymaliśmy, były szczególnie interesujące. Był to obraz ogromnej planety zbliżającej się do naszego Układu Słonecznego w październiku 1995 roku. I wtedy zacząłem mieć problemy. Dowiedziałem się, że tak naprawdę nie mam uprawnień do odszyfrowania tych danych, co postawiło mnie w niebezpiecznej sytuacji. W tym czasie Watykan był podzielony na dwie frakcje, z których obie dążyły do kontroli ściśle tajnych informacji. Obraz, który otrzymaliśmy, przedstawia właśnie Nibiru, planetę, która będzie miała ogromny wpływ na spełnienie przepowiedni z Apokalipsy. To ona sprowadzi koniec świata. Dziennikarz zapytał, czy któryś z papieży chciał ujawnić istnienie obcych lub wszystko to, co ustaliło SIF? Jezuita odpowiedział, papież Jan Paweł II był zwolennikiem publikacji dokumentów o kosmitach i planecie końca świata, ale uniemożliwiła mu to bardzo wpływowa grupa w Watykanie, która składa się z ludzi, którzy są również członkami potężnych stowarzyszeń. Ci ludzie kontrolują światowy handel ropą i blokują wszelkie informacje o źródłach darmowej energii. I z tych powodów zdecydowanie nie byli za publikowaniem informacji o UFO i kosmitach.
Na temat Nibiru powstało mnóstwo teorii i dość zaskakujących przemyśleń. Słowo Nibiru pojawiło się w babilońskim eposie Enuma Elish, czyli poemacie o stworzeniu świata, który powstał najprawdopodobniej pod koniec drugiego tysiąclecia przed naszą erą. Naukowcy twierdzą, że Nibiru jest tam ukazany jako gwiazda polarna, choć wyjaśnienia są dość różne. Babiloński epos o powstaniu świata przedstawia dość nieprzyjemną wizję świata, jaką ma być przeznaczenie każdego człowieka, czyli tylko służenie bogom. Epos opisuje, iż najwyższy bóg magii i wody Marduk przemienił się w gwiazdę, czym dał znak swojej mocy.
Epos opisuje Nibiru jako ciało strzegące przejścia nieba i ziemi. Mul Apin, czyli mezopotamski tekst astronomiczny, opisuje znowu Nibiru dwuznacznie. Większość naukowców myśli, że Nibiru jest tu ukazane jako Jowisz, który dzieli nieboskłon na pół i przemierza niebo. Zupełnie inną wizję Nibiru przedstawił za to Zacharia Sitchin, twórca paleoastronautyki, czyli dziedziny wiedzy zajmującej się kontaktami ludzi z obcymi cywilizacjami. Zacharia napisał książkę pod tytułem 12. planeta, w której przedstawił dość kontrowersyjne informacje, jakoby w Układzie Słonecznym występowała tajemnicza planeta, która obiega Słońce w ciągu 3600 lat. Planeta jest zamieszkana przez rasę obcych znanych jako Anunnaki. Kiedy poprzednio Nibiru uderzyło w Ziemię, mieli na nią zejść Anunnaki, których spotkanie zostało opisane na tablicach Sumerów. Anunnaki mieli się tu pojawić, poszukując złota, które było im niezbędne do polepszenia powłoki wokół Nibiru, która została znacznie zniszczona, gdy ich planeta uderzyła o Ziemię. Istoty te miały być rasą obcych o niezbyt przyjaznym usposobieniu. Byli zazdrośni, lubowali się, kiedy ktoś składał im ofiary i traktowali innych jako bezwartościowe istoty, których głównym przeznaczeniem jest służenie im za wszelką cenę. Początkowo do wydobywania wykorzystywali swoje inne istoty, Igigi, którzy jednak po czasie ciężkiej pracy postanowili się zbuntować i przestali pracować. Gdy więc Anunnaki, którzy według mitologii Sumerów mieli mieć w sobie ogromne przekonanie o swojej wyjątkowości, a wręcz boskości, stracili swoich pracowników, postanowili stworzyć kolejnych. Były to bardzo skomplikowane prace manipulacji genetycznej, w której zapłodnili komórkę jajową małpy człekokształtnej, a następnie umieścili ją w ciele samicy z ich gatunku. Niestety nie do końca ta metoda się sprawdziła, bowiem potomstwo, które powstało z tych praktyk, miało bardzo spore problemy z nerkami i wątrobą, a co gorsza było bezpłodne, a Anunnaki bardzo zależało na stworzeniu istot, które będą mogły zwiększać swoją ilość, dzięki czemu zyskają więcej pracowników.
Z czasem dopiero kolejne prace obcych nad DNA doprowadziły do stworzenia człowieka takiego jak my. Ludzie mieli dla nich nie tylko wydobywać złoto i minerały.